Ale gdzie ten piasek? Wraca Grześ przez wieś, zbiera piasku ziarnka. Pomalutku, powolutku zebrała się miarka.
Na boisku nosić korki i być mistrzem deskorolki. Bohaterem być na mamy, nie przejmować się głupstwami. Można zawojować światem, tylko trzeba być chłopakiem.
Szklanka koło kubka stała i się przed nim przechwalała. Jestem piękna, przezroczysta i z dala widać, jaka czysta. Pijesz soczek czy maślankę? Widzisz kolor poprzez ściankę. We mnie można się przeglądać i odbicie swoje oglądać.
Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem, jak coś powiem, to już powiem, jak odpowiem, to roztropię. W szkole mam najlepsze stopnie, śpiewam lepiej niż w operze, świetnie jeżdżę na rowerze.
Jak to dobrze być chłopakiem, małym, sprytnym łobuziakiem. Można bawić się w kowboi, co dziewczynkom nie przystoi. Figle płatać starszej siostrze, na motorach znać się dobrze.
Tańcowała igła z nitką, igła pięknie, nitka brzydko. Igła cała jak z igiełki, nitce plączą się supełki. Igła naprzód, nitka za nią. Ach, jak cudnie tańczyć z panią.
Powiem wam o pomidorku, co się wstydził już od wtorku. Cały zrobił się czerwony, kiedy zaczął szukać żony. Dwie papryki, trzy porzeczki oraz cztery wisieneczki.
Chciałbym ci zadać pytanie. Słyszysz mnie? Słyszę, słyszę. Masz takie wielkie skrzydło. Na co ci skrzydło takie? Czy umiesz fruwać? Umiem. Czy jesteś ptakiem? Ptakiem. Wiedziałem, że tak powiesz.
Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze, pan tak pięknie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku, rzecze na to kalarepka. Spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuchu rzepę klepie, jak tam rzepo, coraz lepiej?
Pokaż rożki, mój ślimaku, dam ci za to garstkę maku. Ślimak chowa się w skorupie. Głupie żarty, bardzo głupie. Pokaż rożki, mój kochany, dam ci za to łyk śmietany.
Przyszła zebra do malarza. Moja barwa mnie przeraża. Dłużej już tak być nie może. Ktoś zapomniał o kolorze. Chociaż jestem jeszcze mała, nie chcę być wciąż czarno-biała. Wizerunek zmienić muszę. W czarnych pasach już się duszę.
Paweł i Gaweł w jednym stali w domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie wadził nikomu. Gaweł najdziksze wyprawiał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając między stoły stołki gonił, uciekał, wywracał koziołki.
Kura prosi serdecznie i szczerze: nie trzęś się, bo będziesz nieświeże. A on właśnie się trzęsie i mówi, że jest w gęsie. Kura do niego zwraca się z nauką, że jajka łatwo się tłuką. A on opowiada, że to bajka, bo w wapnie trzyma się jajka.
Przyszedł dziadek do sąsiadki, przyniósł pyszne czekoladki. Pudel w dziki zachwyt padł, czekoladkę to bym zjadł. Miałknął kot, ja ci pomogę, pudło strącę na podłogę. Już tarmoszą pudło w kwiatki, pudle pachną czekoladki. No nareszcie, szczeka pies, zobacz, ile ich tu jest.